Wojna o Pierścień, gra karciana, to reimplementacja ogromnej Wojny o Pierścień. Zacznijmy więc od wyjaśnienia fenomenu pierwowzoru, fenomenu, który nawiasem mówiąc trochę do mnie nie trafił. Ta starsza Wojna o Pierścień to duża, bardzo asymetryczna gra dla dwóch graczy. Jeden wciela się w siły cienia, drugi w wolne ludy. I najbardziej interesującą cechą jest dwuwątkowość. Gracze równocześnie będą toczyć bitwy i prowadzić bądź polować na drużynę pierścienia. Zajmuje mnóstwo miejsca na stole, zawiera około 200 małych gumowatych figureczek i trwa około 3-4 godziny. To są cechy, które zazwyczaj by mnie bardziej zachęcały niż odrzucały, ale mimo to duża Wojna o Pierścień no nie trafiła w moje gusta, mimo mojej ogromnej miłości do Władcy Pierścieni. Rozgrywka w mojej opinii była zbyt mozolna, a dobierane karty za mocno determinowały możliwości graczy. No nie polubiłem Wojny o Pierścień, choć bardzo chciałem. Po tej nieudanej przygodzie w moim sercu została dziura. Dziura w kształcie dobrej gry z uniwersum Władcy Pierścieni. Czy karciana Wojna o Pierścień zapełni tę dziurę? Przekonajcie się sami. Wariant karciany zaprojektował już kto inny niż pierwowzór, konkretnie Ian Brodie, twórca dosyć uznanej gry wojennej Quartermaster General. W Polsce obie Wojny o Pierścień ukazały się za sprawą wydawnictwa Galakta. Karcianka utrzymuje tę charakterystyczną dwuwątkowość oryginału. Dalej będziemy równocześnie toczyć bitwy i próbować utopić pierścień w górze przeznaczenia, albo go złapać, tylko że już nie w dwie osoby, tutaj raczej w dwie drużyny. Ta gra jest przewidziana ewidentnie dla czterech osób, co prawda ma wariant dwuosobowy, ale o tym później. Na razie zakładajcie, że wszystko to, co mówię, odnosi się do gry czteroosobowej. Co rundę będziecie dobierać kartę pola bitwy i kartę ścieżki. To są miejsca, w których dzieje się akcja. I te karty miejsc wymagają tego, żeby zagrywać na nie konkretne karty frakcji wewnątrz frakcji. Już tłumaczę. Tych czterech graczy to Saruman i Czarnoksiężnik z Angmaru oraz Frodo i Aragorn. Talia Czarnoksiężnika z Angmaru zawiera same czerwone karty, czyli wszystkie są to karty Mordoru. Tymczasem talia Sarumana zawiera żółte, szare i pomarańczowe. Karty Isengardu, południowców i potworów. Podobnie rozdrobnione są karty wolnych ludów. Talia Froda zawiera karty Rohanu, Hobbitów i Czarodziejów, a talia Aragorna karty Gondoru, Elfów i Dunedainów. Do takiej na przykład bitwy o Minas Tirith. Wolne ludy mogą wysłać Gondor i Czarodziejów, a Cień może wysłać Mordor i Południowców. Czyli każdy z czterech graczy może do niej wysłać karty. Zazwyczaj te bitwy są bardziej restrykcyjne i często wykluczają całkowicie jednego albo nawet dwóch graczy. To ma oddać realia Władcy Pierścieni i to, że dane jednostki gdzieś były albo po prostu ich tam nie było. Oprócz zagrywania karty bezpośrednio na pole bitwy lub ścieżkę, możecie też zagrać kartę przed siebie do swojej rezerwy, tak żeby potem, gdy przyjdzie odpowiedni moment, ruszyć ją na pole bitwy.
Zawsze, gdy chcecie zagrać kartę, musicie też zrzucić jedną kartę. Zrzucenie to absolutnie nie to samo co wyeliminowanie. Wyeliminowanie to z grubsza to samo co poświęcenie i ani razu w tej grze nie pada znane i lubiane słowo odrzucenie. Dobra, ale żarty na bok. Zrzucenie to jest w zasadzie po prostu odrzucenie karty. Większość kart, które zagracie, zostanie wyeliminowana, czyli na stałe opuści waszą talię. Te zrzucone wrócą do was, gdy skończy wam się stos dobierania. To znaczy, że za każdym razem, gdy zagrywacie kartę, decydujecie też, jakie karty zostaną z wami na później, płacąc koszt zagrania. Zachodzi tutaj taki odwrócony deck building, w zasadzie deck losing. Gdy gracze skończą już zagrywać karty, bo albo nie chcą, albo już nie mogą, następuje rozstrzygnięcie bitwy i walki na ścieżce. To jest bardzo prosta sprawa. Porównujecie ilość mieczy atakującego z ilością tarcz obrońcy. Jeżeli atakujący miał przynajmniej jeden miecz więcej niż obrońca, to wygrywa, zabiera kartę i dostaje tyle punktów, ile widzicie tutaj w rogu. Jeżeli był remis albo było więcej tarcz, kartę zabiera obrońca. Na ścieżce wygląda to troszkę inaczej, tam zawsze bronią się wolne ludy, za to cień może zdobyć tam trochę więcej punktów niż jest na karcie. Grę wygrywa drużyna, która na koniec ostatniej, zazwyczaj dziewiątej rundy ma więcej punktów, albo która na koniec dowolnej rundy ma przynajmniej o 10 punktów więcej niż drużyna przeciwna. Tak mniej więcej prezentuje się rozgrywka w karcianą Wojnę o Pierścień. Absolutnie nie traktujcie tego jako wideoinstrukcję, bo sporo rzeczy pominąłem. Zazwyczaj, gdy piszę recenzję, to staram się opowiadać Wam o grach dynamicznie, trochę wodzić Was za nos. Może to jest fajne, może nie, trochę w to, trochę w tą. Ale teraz po prostu tak nie mogę. Nie mogę, bo przy Wojnie o Pierścień karcianej ja i moi współgracze bawiliśmy się okropnie. <laughs> A w zasadzie to nie bawiliśmy się wcale. Przede wszystkim gra daje strasznie wąską przestrzeń decyzyjną przez ograniczenie tego, gdzie można zagrać jakie karty. Zazwyczaj dobieracie swoją rękę kart, widzicie pole bitwy i już dokładnie wiecie, co możecie w tej rundzie zrobić. Mało elastyczności, mało ciekawych decyzji. Już nie mówiąc o tym, że oryginał, co prawda nie było to w nim łatwe, ale pozwalał rozegrać wydarzenia Władcy Pierścieni na swój sposób. Jeżeli chcieliście odłączyć kogoś od drużyny Pierścienia, nie wiem, Legolasa i Gimlego i iść z nimi odbić Morię. Mogliście. Tutaj nie. Tutaj po prostu się nie da czegoś takiego zrobić. No okej, ale przecież możecie przygotowywać się na kolejne rundy. No możecie, ale nie wiecie, jakie karty pojawią się w kolejnej rundzie. Odłożycie sobie fajne kombo Isengardu, a okaże się, że do kolejnej bitwy mogą iść tylko południowcy. Zresztą jakie kombo, jak gra pozwala wam zostawić maksymalnie dwie karty na ręce? Jasne, możecie zagrywać karty do rezerwy, tylko że jak zagrywacie je do rezerwy, to wszyscy je widzą. Wszyscy wiedzą, że one tam są. I gdy już faktycznie pojawi się pole bitwy, na które możecie wysłać wojska Isengardu, to wszyscy to wiedzą. I prawdopodobnie nawet nie wyślą tam swoich wojsk, dlatego że wiedzą, że nie będą mieli po co tego zrobić. I wszystkie emocje wyparują.
No to spójrzmy teraz na samo sedno gry karcianej, czyli zagrywanie kart. Tutaj składa się ono z dwóch części. Jak już mówiłem, zagrywacie kartę i zrzucacie jedną. No i może teraz nie będzie dla Was jakimś wielkim szokiem, jak powiem, że obie te części mi się nie podobają. Karty tak armii, jak postaci mają zazwyczaj bardzo subtelne efekty, co sprawia, że zagrywanie ich jest po prostu mało satysfakcjonujące. A jeśli już mają jakiś silniejszy efekt, to wymagane jest, żeby zostały zagrane na konkretnej ścieżce albo na konkretne pole bitwy. A to, że uda Wam się mieć tą kartę akurat na ręce czy w rezerwie, gdy pojawi się to pole bitwy, jeśli się pojawi, to już nie do końca jest Wasza zasługa. Talia każdego z graczy jest bardzo zróżnicowana, zawiera bardzo mało powtórek i to wcale nie jest dobrze, bo to sprawia, że nawet osobie, która nią gra, trudno jest się jej nauczyć, a co dopiero przeciwnikom. Zawsze jak zagrywaliśmy karty, to każdy musiał skrupulatnie odczytać jej efekt, żeby inni gracze po prostu wiedzieli, co się dzieje w grze. No tylko, że potem i tak zapominaliśmy, dlatego że jak mówiłem, te karty po prostu nie robią żadnego efektu wow. No a co ze zrzucaniem kart? Zapowiadał się ciekawy, odwrócony deck building, a wyszło, no, drętwo. Wytracacie karty z talii, ale talię przetasujecie raz, może drugi raz, jeśli gracie pełne 9 rund. Gra daje mało możliwości dobierania dodatkowych kart, co sprawia w zasadzie, że ostatecznie z tym zrzucaniem wychodzą takie banalne pseudodecyzje. Zagrywam to, co można teraz zagrać, odrzucam to, czego nie można teraz zagrać. Uwaga, teraz będzie coś na plus. Walka na ścieżce ma naprawdę ciekawy balans. Drużyna zawsze się tutaj broni, więc ma łatwiej, ale ma ograniczony potencjał zdobycia punktów. Za to cień faktycznie może tutaj wysłać tyle kart, ile chce, albo raczej tyle, ile może. I ten potencjał zdobycia punktów tam jest w zasadzie nieograniczony. Skoro już przy plusach, to nie będzie ich dużo, gra ma naprawdę dobre player aidy. Na nich jest naprawdę sporo informacji, one są bardzo dobrze zrobione. No dobra, ale wróćmy do walki. Konkretnie do pól bitwy, bo tutaj to już nie wygląda tak fajnie jak na ścieżce. Ta gra strasznie faworyzuje obrońcę. Obrońca dostaje dodatkowe symbole obrony, wygrywa remisy i zazwyczaj te karty pozwalają mu dobrać jeszcze więcej swoich kart. W moich rozgrywkach w karcianą Wojnę o Pierścień zdecydowana, lwia większość wygranych bitew to były bitwy obronne. Jest tak, że broni się co rundę na zmianę cień, a na zmianę co rundę wolne ludy. No i to nadaje temu strasznie przewidywalny charakter, tak? Co rundę wy wygrywacie, co rundę my wygrywamy. Wy wygrywacie, my wygrywamy. Trochę nuda. No ale tak w ogóle to przecież to jest gra drużynowa. To jak wygląda ten aspekt współpracy między graczami? No i wychodzi na to, że w zasadzie mamy tu grę półdrużynową. Gracze wolnych ludów rzeczywiście mają karty, które wchodzą w interakcję z kartami drugiego gracza, więc muszą czasem zgrać to, co, kiedy, jak zagrają, jeżeli mają taką możliwość w ogóle. Za to gracze cienia nie mają takich kart wcale. A pola bitwy zazwyczaj są tak ustawione, że tylko jeden z graczy może wysłać na nie swoje siły, więc przynajmniej dla graczy cienia współpraca zazwyczaj ogranicza się do pytania: masz coś na ścieżkę? Nie? <laughs> Dobra, to olewamy w tej rundzie.
Obiecałem, że też wspomnę coś o wariancie dwuosobowym. W zasadzie są nawet dwa. Można zagrać na dwie ręce, ale przy tak zróżnicowanych taliach to jest to naprawdę niewygodne. No i drugi to jest specjalny scenariusz, w którym mieszamy te dwie talie, dwie talie cienia i dwie talie wolnych ludów. No i powstaje taka, każdy gracz dostaje jedną dużą talię zmieszaną. I dobiera z niej na szczęście trochę więcej kart na rundę, bo zawsze można użyć pierścienia, żeby dobrać sobie trzy karty co rundę. Tylko że no co, no. W zasadzie mamy wtedy talię składającą się już nie z dwóch, trzech frakcji, tylko tak pięciu, sześciu. No i okej, dobieramy więcej, ale przy tym jak mamy tych kart więcej, to szansa na to, że dobierzemy znowu karty, których w ogóle nie możemy zagrać, w zasadzie jest jeszcze większa, albo próba ułożenia z tego jakiejś kombinacji no będzie jeszcze trudniejsza. Design graficzny jest ok. Widzimy na karcie od razu, jaka to frakcja, ile generuje symboli, wszystko co trzeba. Karty są klarowne. No ale jeśli chodzi o grafiki, to jest niezły bajzel, dlatego że twórcy użyli równocześnie starych grafik Johna Howe'a i nowych grafik różnych artystów. Ci różni artyści, mimo tego, że było ich więcej niż jeden, trzymają spójny styl. No ale ten styl nie jest spójny z tymi starymi grafikami Johna Howe'a. I dlatego widzimy tutaj taką dwoistość. Mamy stare, bardzo statyczne, może i dla niektórych dosyć ładne grafiki Johna Howe'a, no i te nowe, bardziej dynamiczne, w mojej opinii po prostu ładniejsze, ale to nie o to tutaj chodzi. One się po prostu ze sobą kłócą, gryzą się. To nie wygląda dobrze, gdy leżą razem, a będą leżały razem w tej grze. No i gwóźdź do trumny karcianej Wojny o Pierścień, konkretnie tej ogromnej trumny, w której można było pomieścić 6 takich gier. Nie żartuję, spójrzcie sami. To są komponenty Wojny o Pierścień w pudełku z wyjętym insertem. Insert swoją drogą no nie jest <laughs> beznadziejny, no ale jak widzicie nie wykorzystuje tej przestrzeni optymalnie. Ja wiem, wiem, to jest pudełko, które ma pomieścić karty z podstawki i ze wszystkich przyszłych dodatków. No ale po pierwsze wątpię, żeby te przyszłe dodatki wprowadziły 5 razy tyle kart co podstawka. A po drugie, no przecież można to było zrobić odwrotnie, tak jak na przykład w Nieustraszonych. Podstawka w małym pudełku, a jak ktoś chce kupić dodatek, to dostaje duże pudełko z dodatkiem, gdzie mieści się wszystko razem. I podstawka, i dodatek. Można? Można. Gratuluję, drodzy widzowie, dotarliście do końca mojego maratonu narzekania. Przyszedł czas na werdykt, a ten werdykt to 3 na 10. Wojna o Pierścień, gra karciana, nie zapełniła dziury w moim sercu po pierwowzorze, który, jak mam nadzieję pamiętacie, niespecjalnie mi się spodobał. Liczyłem na to, że z karcianką będzie lepiej. Wyszło gorzej, to sporo gorzej. Mam wrażenie, że gra nie stawiała mnie przed za bardzo żadnymi ciekawymi decyzjami. Nie było w niej emocji, a z jej potencjalnie głównej zalety, czyli gry drużynowej, korzysta tylko połowa graczy.
No ale wy jesteście tu dlatego, że chcecie świadomie konsumować media, jakim są gry i dokonywać doinformowanych zakupów. A to była tylko moja subiektywna opinia. Jest sporo osób, którym Wojna o Pierścień karciana, ta nie karciana zresztą też się spodobała. Może wy będziecie jedną z nich. Może karciana Wojna o Pierścień wam się spodoba, jeśli na przykład lubicie karcianki zbliżone typem do kolekcjonerskich, takich jak Magic the Gathering, Lorcana czy Star Wars Unlimited. Albo może spodoba wam się, jeżeli kompletnie mi nie ufacie. No ale chwila, no chyba nie myśleliście, że rozstaniemy się na smutno. Jak mógłbym was tak zostawić z niczym? Mam tu dla was nie jedną, nie dwie, a aż trzy alternatywne rekomendacje. Jeśli szukacie dobrej gry w uniwersum Władcy Pierścieni, do tego wciąż karcianej, zdecydowanie Pojedynek o Śródziemie. Jeśli szukacie gry karcianej z nieco większym pazurem, wciąż w uniwersum fantasy, to Summoner Wars, druga edycja. A jeśli szukacie czegoś, co w fajny sposób wykorzystuje tą wspomnianą mechanikę wytracania kart stali, to Witchcraft. Albo jego starsza wersja, czyli Resist. Sprawdźcie może, czy coś z tej trójki nie dałoby wam więcej radości niż Wojna o Pierścień. Oglądaliście kanał Hobbyton. Zobaczcie, co jeszcze dla was nagrałem, jeśli lubicie merytoryczne materiały o grach.